Witam wszystkim bardzo, jest Magnet, dzisiaj nagram kolejny odcinek z Zombie Uprising i będziemy grali, znaczy pokazywałbym wam broń o nazwie M szesnaście A jeden. No cóż, nie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zaczynajmy. Ja teraz go ulepszę, bo nie chce mi się go używać bez ulepszeń. Ale on zadaje tam i tak dużo obrażeń, więc cóż, więc to nie ma nawet znaczenia. Czy mogę wam pokazać tą broń bez ulepszeń? No czemu nie? Są tu filtry, jak widzę, tak. Czy ona padnie? Tak. Może paść. <laughs> Jeśli oni mają autofire, więc to będzie dziwne. Znaczy ja też ma, mogę używać, ale nie chcę. Mhm. Ten element sto piętnaście case tylko z tego albo z Battle Passa zdobyć można. Tak właśnie teraz moja postać wygląda. No i cóż. Koniec? Chyba tak. Hmm. Wreszcie. Poczekajcie, mamy się... A nie, bez ulepszeń dobra. Ja tylko wam pokażę jedną rundę, bo czemu nie? Aha. To dużo na easy mode zadaje. To kompletnie trzy strzały może wyrzucić i i zombie padnie.
Wiem, że powinienem pokazać tą broń, ale cóż. No nie ma sensu nawet strzelanie do nich z karabinu. Ale do niego to już jest sens. Bardzo szybko poszło to. Widzisz. Bardzo szybka runda. Teraz ulepszamy moją tą broń. O, tak wygląda. Okej, to zmienia rzecz. No a ta niech będzie. Ten celownik nie będzie. Niech będzie. Bo ja już zmieniam za... Nie, nie zmieniam zdanie, zmieniam zdanie. Bardzo dziwny, słaby jest i dziwny. Ten jest lepszy. Teraz ulepszony karabin się prezentuje dobrze. Plus trzydzieści jeden amunicji, to normalny karabin szturmowy. Ja ten film zrobię krótszy, bo nie i tak nie chcę się nagrywać długo, więc... Hmm. Może pofarbujemy też taki jakiś kolor jego. Tą broń. Spooky Flex. Tak myślę. No. Fajnie wygląda, ale tak dziwnie. Nie jest też taki zły ogółem. W skie nie wiem. Jeśli oni znowu padną, <laughs> będą moi sojusznicy leżeli, więc to będzie źle. Wtedy. Chyba już jednego nie ma tutaj.
Tak samo, okej. Może zmienię ten skin, bo on trochę dziwnie wygląda. Zmienię na jakiś inny. A mam darmowy jeden. Okej. Okej, okej. Jesteśmy po przerwie. Ale widzowie, na dziś to jest Blackman, no i cześć.